Ale gwiazda z tego Mistrala, co? Witam serdecznie w naszym filmie z zawodów. Na samym wstępie ostrzegam, że zaczynamy od średniego poziomu, potem będzie coraz lepiej. Co zaraz zobaczycie. W pierwszym przejeździe w Sopocie jechało nam się bardzo trudno. Jak sami widzicie, na jedynce było wyłamanie, nieprzypilnowane, nieprzeczute przeze mnie. Do dwójki jechało się tragicznie <laughs> i w pierwszym i w drugim przejeździe też, chociaż w drugim trochę lepiej. Natomiast im dalej w las, tym było lepiej i to daje mi trochę nadzieję na przyszłość. Mistral patrzył się na wszystko, ale dawał się poprowadzić tam, gdzie chcieliśmy, tam, gdzie chciałam dojechać. Wszystkie dystanse były bardzo trudne, jak były 3 fule, jak były 2 fule, no koszmar. Generalnie wyczucie co do dystansu zerowe na tym przejeździe, na drugim będzie trochę lepiej. Natomiast uważam, że nadal się uczymy i to były takie nasze pierwsze koty za płoty. Co prawda wróciliśmy bez większych sukcesów, ale i tak jestem z niego bardzo zadowolona i bardzo dumna, że w sumie poza tym pierwszym wyłamaniem i jakimś takim trudnością prowadzenia, to obyło się bez większych kłopotów. Był bardzo dzielny i idący i skaczący.
Tak więc z drugiego przejazdu jestem bardziej zadowolona. Mistral spisał się na medal, jak dla mnie. Może nie na flotkę od panów w Sopocie, ale ode mnie dostał buziaka. No i zostaliśmy z takimi pięknymi, pamiątkowymi zdjęciami. Tu macie okazję niepowtarzalną albo i bardzo powtarzalną zaobserwować Mistrala wchodzącego mniej lub bardziej do przyczepy. No niestety nadal zajmuje nam to wiele czasu, chociaż z 2 godzin zeszliśmy już do pół, także progres jest. On coraz bardziej kuma, im więcej będziemy jeździć, tym więcej będzie kumał, a przynajmniej w to wierzę. Po prostu nie ma co się spieszyć i trzeba być bardzo cierpliwym i wyrozumiałym.
I drugie śniadanie?
Knoppers.
Tak? Ja jeszcze pierwszego nie miałam, powiem ci.
No.
Ale ja przed pakowaniem nie mogę, bo ja jestem tak zestresowana wewnętrznie, że w ogóle nie ma szansy. Mistral, jesteś gotowy? Tak.
Zawody w Darbovenie trwały 2 dni i startowaliśmy w oba, natomiast żeby przećwiczyć sobie to pakowanie nasze ulubione, postanowiliśmy jechać pierwszego i drugiego dnia, zapakować się i tu, i tu 2 razy. No, było to wyzwanie, bo w sumie to była najbardziej stresująca część dnia, ale trzeba. Drugiego dnia zapakował się momentalnie.
Paliłam!
Jeden punkt karny, 7 sekund 36 sekund, dobrze normy czasu.
Co? A, no zobacz, brudna jedzie. Ale będzie materiał na YouTube'a.
Przygotowuje się Kazuar, Nenaj, Mojito.
Natalia mówiąca, że spadła na rozprężalni.
Na rozprężalni przed startem zaliczyłam mój pierwszy upadek z Rudego. Zatrzymaliśmy się mordą w przeszkodę. Pyskiem w drąg. Było super. I jak już zatrzymał się pyskiem w drąg, to skakał jak szalony. Zresztą patrzcie. Mistral był trochę rozkojarzony. Leciał trochę, brakowało mi odrobinę kontroli, co też zobaczycie. Gdzieś nam zabrakło takiego spokoju i takiego wyrównania tempa, ale no nie było tragicznie. Było średnio, ale nie było tragicznie. No chłopak siłę ma, nie? Ale w prowadzeniu to jeszcze musimy się trochę nauczyć.
Z tego kąta też trochę lepiej widać tą jedyneczkę, którą tak pięknie wyskoczył. No i właśnie było to bardzo ciężkie w utrzymaniu się, zresztą macie to też na zdjęciach. Na szczęście mogę powiedzieć już teraz, że drugiego dnia było lepiej. Pierwszego byłam trochę, no było trochę smutno, wiecie jak jest.
Cześć, Mistral.
Drugiego dnia Mistral pojechał dużo lepiej, co też objawiło się w naszych małych sukcesach. Jechaliśmy chyba dużo spokojniej, ale też więcej galopowaliśmy w dystansie i myślę, że to wiele dało. Niestety zmieniłam naszą skórkę na wędzidło metalowe. No nie jakieś ostre, podwójnie łamane, także spokojnie tam wszyscy obrońcy praw zwierząt. Ale no brakowało mi tego przytrzymania gdzieś tam w dystansie, brakowało mi tej kontroli. Drugiego dnia natomiast, mimo że gdzieś tam się przyczaił, udało mi się go i w ręku, i w łydce na tyle zamknąć. Może też byłam już na tyle zdeterminowana, żeby pojechać, że choćby z piątej nogi, ale skoczyliśmy wszystko i w całkiem niezłym czasie, co zakończyło się dla nas trzecim miejscem w konkursie. W związku z czym zrezygnowałam z drugiego przejazdu, dałam sobie i jemu już siano, uważam, że i tak się spisał wspaniale. I nie możemy się doczekać następnego razu. Przy dekoracji stał, jakby się do tego urodził, także mam nadzieję, że zostanie mu miłe wspomnienie po pucharze i następnym razem będzie chciał tylko jeszcze lepszy puchar, no nie? Pamiętajcie o subskrypcji kanału, o jakichś tam łapkach w górę, albo jak macie jakieś spostrzeżenia, to zapraszam serdecznie w komentarzach, poczytam, odpowiadam. Pa!
Pojechał!